Cześć, pokażę Wam, jak skonfigurować T S A, żeby dobrze działał. E, Najpierw jak wejść na naszego T S A, wchodzimy Connections, Connect. E, Tutaj I P wpisujemy, naciskamy Connect. Czekamy, aż się załaduje, naciskamy OK. Zjeżdżamy na dół do kanału trzysta czterdzieści jeden. Wpisujemy hasło. Teraz możemy przejść do edytowania e, mikrofonu i T P. Wchodzimy w ustawienia, opcje. Teraz wchodzimy w Capture. Musimy zaznaczyć Push to Talk. Tutaj ustawiamy sobie przycisk, pod jakim mamy, e, chcemy, żeby mówić, że naciskamy e, przycisk i wtedy łapie nam mowę. Zaznaczamy te opcje, co ja mam. Według mnie to są najlepsze e, opcje, jakie można mieć. Można też włączyć e, delay releasing, czyli e, włącza się jak e, no po prostu z z opóźnieniem będzie nam informacje nadawać, ale e, to mi według mnie jest niepotrzebne. Możemy także sobie wyłączyć e, różne notyfikacje, na przykład serwerowe error. Na tym serwerze są różne z tym błędy, albo ogólnie możemy wyłączyć sobie wszystkie dźwięki, tylko to trzeba każdy po kolei dźwięk wyłączyć. I jak na razie to powinno być wszystko, nic innego nie będzie potrzebne.